Zapraszamy do obejrzenia prezentacji pieca kaflowego akumulacyjnego, który zamontowaliśmy w ostatnim tygodniu. Piec wykonany jest z kafli ceramicznych polskiej produkcji w kolorystyce biały matowy. Kafle wypełnione są szamotem, co znacząco zwiększa masę akumulacyjną pieca. W piecu zastosowaliśmy palenisko stalowe z szamotem od Romotop. Na palenisku jest także dodatkowa masa akumulacyjna w postaci nadstaw z betonu akumulacyjnego oraz zawiesi bocznych. W tym przypadku piec waży około siedemset kilogramów. Gdy piece posiadają wszystkie ściany kaflowe, ważą przeciętnie od pięciuset do tysiąca kilogramów w zależności od ostatecznych wymiarów. Dzięki akumulacji kafle nagrzewają się, akumulują ciepło i oddają je poprzez promieniowanie. Takie ciepło jest bardzo zdrowe, przyjemne, palimy oszczędnie. Już niewielka ilość drewna pozwoli nagrzać piec na około sześć osiem godzin. Dzięki temu piece zużywają niewielką ilość drewna i mają bardzo duży odzysk energii na dalsze godziny po zakończonym procesie spalania. Nasze piece mogą być wyposażone w automatyczne sterowanie procesem spalania. Mamy do wyboru dziesiątki wzorów kafli w różnych wymiarach, w różnym stylu i w bardzo bogatej kolorystyce. Jeśli poszukujesz więcej informacji o takiej ofercie, zapraszamy na naszą stronę w w w kropka kominkikowalski kropka p l ukośnik kominki myślnik piece myślnik kaflowe. Zapraszamy także do galerii zdjęć, gdzie znajdziecie ponad tysiąc zdjęć z naszych montaży. Montujemy piece kaflowe akumulacyjne od ponad piętnastu lat.